Wygrać, kochani, musznik. No i dobrze, kochani. Ja poproszę, aby na środeczku została tylko pani młoda i kochani, w tym samym czasie zapraszam na środeczek wszystkie panny, wdowy, rozwódki oraz panie niezadowolone ze swojego dotychczasowego małżeństwa. Zapraszam wszystkie panie stanu wolnego. Wiadomo, kobietki mają pierwszeństwo, także kochani, wszystkie panie stanu wolnego oraz te niezadowolone ze swojego dotychczasowego małżeństwa. Panie kochane tworzą kółeczko wokół pani młodej. Panie tworzą kółeczko wokół pani młodej. I kochani, kiedy muzyka zacznie grać, drogie panie, proszę o chwilę uwagi. Kiedy muzyka zacznie grać, panie pójdą w prawą stronę i kochani, odliczając do trzech, oczywiście na mój znak, pani młoda rzuci welon w górę, kochani, i tym oto sposobem zobaczymy, na którym weselu kolejnym się spotkamy, u której pani oczywiście.
Jarek to już...
I jedziemy. Drogie panie, idziecie panie w prawą stronę. Poproszę panią młodą, aby zamknęła oczka. I kochani, wspólnie odliczamy do trzech. Na trzy. Pani młoda rzuca welonik w górę. Raz, dwa, trzy. Hop! No i kochani, gorące brawa. No i kochani, tym oto sposobem mamy przyszłą panią młodą. Stara pani młoda wpinała nowej pani młodej welonik oczywiście. Ja wszystkim paniom serdecznie dziękuję. Ja poproszę panie, aby może sobie stanęły z boczku albo na krzesełeczko, a w tym samym czasie, kochani, zapraszam wszystkich kawalerów, wdowców, rozwodników oraz panów niezadowolonych ze swojego dotychczasowego małżeństwa. Zapraszam wszystkich panów stanu wolnego na środeczek oraz tych panów, którzy są niezadowoleni, bo może tacy się tutaj dzisiaj z nami znajdują. No i drodzy panowie, drodzy panowie, tworzycie kółeczko wokół pana młodego oczywiście. Takie same zasady. Będziemy, kochani, wspólnie odliczać do trzech. A pan młody rzuci muchę w górę, kochani. I poproszę panów, idziecie panowie w prawą stronę, a my, kochani, dopingujemy ich oczywiście gorącymi brawami.
No i pan młody zamyka oczka. I kochani, odliczamy do trzech. Raz, dwa, trzy, hop! No i kochani, oczywiście gorące brawa. Wraca pan do nas, wraca pan do nas, ponieważ stary pan młody pomoże wpiąć muchę. Oczywiście wszystkim panom serdecznie dziękuję za udział. No i kochani, jeszcze za chwileczkę zostaną wprowadzone małe popraweczki i dowiemy się, kim jest nowa para młoda. Kim jest... Ja poproszę starej pary, starej pary, parze młodej serdecznie dziękuję. Zapraszam koło siebie was tutaj, kochani, do telewizji. Będziemy w kamerze. Kochani, głośno, wyraźnie. Kochani, poproszę o wasze imiona. Bożena. Bożena. I Łukasz, kochani. Może na początek odśpiewajmy im gorące sto lat.
Od razu gorzko. Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam.
No i kochani, co jest po sto lat?
Gorzko.
A więc wszyscy razem gorzko!
Gorzko.
No kochani, oni z pewnością to już wcześniej na pewno robili, a więc takie pytanie, kochani, czy wy się w ogóle znacie?
My za tydzień ślubujemy.
Bardzo dobrze, a więc kochani, za tydzień oczywiście widzimy się, czujemy się zaproszeni na wesele nowo wybranej pary młodej. I kochani, za chwileczkę zobaczymy, chciałabym powiedzieć, że w pierwszym wspólnym tańcu, ale nie można tak tego nazwać, ale kochani, za chwilę nam przedstawią swój wspólny taniec i oczywiście zagrzejmy ich do tego gorącymi brawami.